Pomni otworzyła swój cyrk, a my dzisiaj pójdziemy na pierwsze przedstawienie od Pomni.
Pomni otworzyła nowy cyrk, ale super, jest taki piękny, ja kocham cyrki.
Ja też kocham cyrki i mam nadzieję, że to będzie super przedstawienie. Wstęp trzy złota. Bibi, masz jakieś monety?
Didi, ja nie wziąłem żadnych monet.
Na spokojnie, ja wziąłem za ciebie. Dzień dobry, poproszę dwa bilety.
To będzie sześć złota.
Proszę bardzo, daję panu sześć złota.
A to pański bilecik.
Patrz, Bibi, mam dla ciebie bilet, tylko go nie zgub.
Dziękuję, Didi, że mi kupiłeś bilet, na pewno ci to jakoś odpłacę.
Chodź kupić jakieś przekąski może. Masz ochotę na jakieś ciasto?
Tak, kocham ciasta, to jest szarlotka, a ja uwielbiam szarlotkę.
Proszę pana, chciałbym kupić tą szarlotkę.
Poproszę jedną monetę.
Już daję panu jedną monetę i biorę tą szarlotkę. Proszę, Bibi, to dla ciebie szarlotka.
Dzięki, Didi, muszę ją zjeść. Nom, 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 nom. Ale pycha, zjadłem to tak szybko.
Ale z ciebie łakomczuch, to było ciasto na przedstawienie. Ale no dobra.
Stop, stop!
Jaki stop, przecież nic nie zrobiliśmy, nic nie ukradliśmy, przysięgam.
Nieważne, ale nie wolno tu wchodzić bez biletu. Proszę pokazać mi swoje bilety, a jak nie, to zaraz wam pokażę, dzieciaki.
Bibi, musisz teraz dać temu panu swój bilet. Proszę bardzo, to jest mój bilet.
Okej, te bilety są w porządku. Zapraszam w takim razie na przedstawienie.
Bibi, ale ten ochroniarz był strasznie straszny. Prawie zrobiłem siku w majty. Chodź, usiądźmy w tym miejscu, tu będą najlepsze siedzenia do obserwacji.
Dzień dobry, moi drodzy widzowie, witam was w najlepszym cyrku na całym świecie i dzisiaj zapraszam was na przepiękne przedstawienie. Na początku zaprezentuję naszych dzisiejszych uczestników, a będzie to Pomni oraz Jax.
Słyszeliście, widzowie? Dzisiaj wystąpi Pomni i Jax. Ciekawe, jakie sztuczki dzisiaj zaprezentują.
I teraz, moi drodzy uczestnicy, tak jak zapowiadałem wcześniej, przywitajcie bardzo głośno i bardzo serdecznie Pomni, która będzie chodziła po tych ogniach.
Jej, widzowie, słyszeliście? Właśnie Pomni zaraz wyjdzie i będzie chodziła nad tym ogniem.
Witam serdecznie, z tej strony wasza ulubiona Pomni i dzisiaj pokażę wam super sztuczki, proszę oglądajcie.
Jej, Pomni wyszła, super Pomni, mogę autograf.
Więc teraz słuchajcie, zaprezentuję te skoki nad tym właśnie ogniem.
Ale ta Pomni jest dzielna i odważna, ja bym się bał skakać nad tym ogniem.
I teraz zaprezentuję kolejny skok i też mi się udał. To jest bardzo trudne i nie róbcie tego nigdy sami.
Słyszeliście? Nigdy tego nie róbcie, ja bym się bał to powtarzać. Dajesz, Pomni, dobrze ci idzie.
Tak, idę dalej, patrzcie na to, jestem już prawie przy końcu. <laughs> Haha, udało mi się.
Wow, Pomni zrobiła swój pokaz, teraz musimy czekać na Jaxa. Bibi, jak ci się podobał występ od Pomni?
Był super, nie mogę się doczekać teraz występu Jaxa.
Ja też się nie mogę go doczekać.
To była nasza wspaniała Pomni! A teraz uwaga, uwaga, najlepszy występ, to na co wszyscy czekacie, będzie Jax przeskakiwał przez ten płomień, musicie to oglądać.
Jaki ten Jax jest nienormalny! Będzie skakał skuterkiem przez ogień! Ale ta obręcz jest wielka! Naprawdę jest odważny!
I witam was bardzo serdecznie, z tej strony wasz ulubiony Jax!
Jej, Jax, kocham cię! Jesteś niesamowity!
Pozdrawiam was, moi fani, a teraz zobaczcie, to jest mój motorek, na który właśnie wsiadam i zobaczcie, jak przez tą obręcz lecę!
Wow, on nawet to zrobił na stojąco! On jest niesamowity! Bibi, czy ty widziałeś, jak ten Jax właśnie skakał? On jest niesamowity!
Tak, to jest najlepszy kaskader, jakiego w życiu widziałem.
Mogę się założyć, że ty byś nawet nie dał rady tak zrobić, jak on to zrobił.
Masz rację, nie dałbym rady, on już jest tak doświadczony.
Dobra, Bibi, bo się właśnie zbliża koniec przedstawienia. Jestem ciekawy, co teraz powie ten straszny klaun.
A więc dziękujemy wam wszystkim, drogie dzieci, za przedstawienie. A to byli nasi uczestnicy, Pomni oraz Jack. Zróbcie wielkie brawa dla nich.
Widzowie, dlaczego światło właśnie zgasło? I dlaczego nie ma pomni? Ktoś porwał pomni. Halo, klaunie, czy ty widziałeś, gdzie jest może pomni?
Nie mam pojęcia, ktoś ją porwał, nie mogę w to uwierzyć, przecież ona nam jest potrzebna, inaczej cyrk będzie musiał zostać zamknięty.
No właśnie, dlatego pomogę wam znaleźć teraz tą pomni, bo ja chciałbym zobaczyć kolejne przedstawienia w jej wykonaniu. To ja zrobię teraz przesłuchania i będę każdego przesłuchiwał. Chwila, widzowie, mój przyjaciel Bibi też zniknął, nigdzie go nie ma, teraz tak zauważyłem. Klaunie, czy ty wiesz coś na temat zaginięcia pomni i mojego przyjaciela Bibiego?
Nie, nie mam pojęcia, to nie mógłbym być ja, przecież ja stałem dosłownie obok niej.
W sumie masz rację, nie miałeś jak jej porwać. Dobra, to idę teraz zapytać Jaxa, może on coś będzie wiedział. Jaxie, jestem twoim wiernym fanem. Jesteś tak odważny, nie poznałem drugiej tak odważnej osoby jak ty. Ale muszę ciebie zapytać o jedno.
Słucham.
Czy wiesz może coś na temat zaginięcia Pomni i mojego przyjaciela Bibiego?
Nie, ja nie mam pojęcia, przecież nie mógłbym tego zrobić, bo zamknął cyrk, a muszę z czegoś żyć.
No w sumie racja. Dobra widzowie, czyli zaginięcie nie jest na rękę Pomni i temu strasznemu klaunowi. Bo przez to, że Pomni nie ma, cyrk może teraz upaść. Musimy pomóc im teraz ją znaleźć. Bardzo zły ochroniarzu, czy widziałeś może kogoś podejrzanego, kto wchodził na salę? Bo porwano Pomni i mojego przyjaciela Bibi.
Nie, nie widziałem nic, zgasły światła, poza tym ja cały czas jestem na zewnątrz, nie patrzyłem, co się dzieje w środku.
No w sumie racja, ty sprawdzasz bilety, a nie ochraniasz ten cyrk. <laughs> Hahaha. No dobra, to idziemy zapytać teraz może sprzedawców, czy oni coś wiedzieli na ten temat. Dzień dobry, czy u pana kupował ktoś może coś podejrzany? Bo znikli moi przyjaciele, Pomni i Bibi.
Ja nie zwracam uwagi na to, kto u mnie kupuje, ja tylko tutaj sprzedaję.
No dobra, czyli pan nie jest podejrzany, to idę szukać dalej. Ej, przepraszam, gepardy, czy potraficie rozmawiać?
Tak, potrafimy.
Ale macie śmieszne głosy. No dobra, to mam pytanie. Widzieliście może kogoś, kto porwał Pomni i Bibiego?
Nie, nie widzieliśmy, ale jakbyśmy widzieli, to byśmy ich zjedli.
W sumie racja, zjedlibyście, bo jesteście groźnymi kotkami. To Ja nie zawracam wam tutaj głowy i idę dalej szukać moich przyjaciół. Ej, przepraszam, tygryski, czy mnie słyszycie? Potraficie rozmawiać?
No, potrafimy, co chcesz?
Widzieliście może kogoś, kto był podejrzany, bo porwano tutaj moich przyjaciół. I waszą przyjaciółkę pewnie też. Pomni zniknęła podczas przedstawienia.
Nie, nic nie widziałem. Idź stąd, bo cię zjemy.
Tylko mnie nie zjadajcie, ja jestem dobry, uciekam już. Ciekawy, który zwierzak jest tutaj najbardziej przyjazny. Czy te niedźwiedzie będą przyjazne? Nie, bo strasznie warczą. Lama jeszcze mnie opluje, to do niej nie podchodzę, bo nie chcę być opluty. Może lwy? Albo słonie. Słonie są mądre i zawsze wszystko wiedzą. Panie słoniu, mam sprawę do pana.
Słucham.
Czy wie pan może, gdzie znajdę moich przyjaciół, bo ktoś ich porwał?
Nie wiem, a jakbym wiedział, to bym ci nie powiedział.
Ale jesteś niemiły. Myślałem, że słonie są miłe. Dobra widzowie, musimy sprawdzić jeszcze raz zaplecze tego cyrku, bo mi to śmierdzi, że nikt nic nie widział, a moi przyjaciele znikli. Znaczy mój przyjaciel Bibi i Pomni. No nic podejrzanego tutaj na sali nie ma, ale spójrzcie, tam jest dziura. Tam mógł ktoś być.
Halo, halo, Didi, Didi!
Skąd wiesz, jak się nazywam, ptaszku, i co chcesz tutaj mi powiedzieć?
Ja wiem, kto porwał Bibiego i Pomni!
Kto ich porwał, ptaszku? Mów mi szybko, a zapłacę ci złotem.
To był klaun, on tutaj ma zapadnie i aktywował ją, gdy zgasło światło. Był zazdrosny o nich.
Coś tak podejrzewałem tego klauna. To dla ciebie nagroda za powiedzenie, kto to zrobił. A wiesz może, gdzie on uciekł?
Wiem, gdzie to jest, ale mogę cię tylko tam zaprowadzić, chodź za mną.
No dobrze, ptaszku, to już idę za tobą. Ta dziwna papuga zaprowadziła mnie do tego miejsca. Powiedziała mi, że muszę tego klauna zrzucać do tamtej wody. Tylko jak ja mam to zrobić, skoro ja jestem tutaj, a przycisk jest w tamtym miejscu? Sprawdźmy, co jest w tej skrzynce. No dobra, teraz już wiem, jak to mam zrobić. Muszę to zestrzelić łukiem. I uda mi się to za pierwszym razem. Jej, udało mi się, mogę przejść poziom dalej. Jestem teraz bliżej i znowu muszę wtrafić w tamten przycisk. Ej, to było za proste, nie spodziewałem się, że wtrafię znowu w tego klauna. I ostatnia próba, tylko nie rozumiem, dlaczego tak się dzieje, że jestem coraz bliżej. Powinienem być coraz dalej i powinno być coraz trudniej, a jest naprawdę łatwo. I znowu klaun wpadł do wody. Mogę teraz przejść do kolejnego poziomu, w którym będę musiał przeskoczyć tym motorem przez te pierścienie, tak jak to robił Jax w cyrku. Mam nadzieję, że mi się to uda zrobić za pierwszym razem. Jadę! Zrobiłem to jak Jax, ale jestem odważny. Teraz mogę iść ochronić moich przyjaciół.
Haha, Didi, właśnie dobrze, że tu dotarłeś. Teraz musisz wybrać, kogo chcesz uratować, ale niestety możesz wybrać tylko jedną osobę.
Słyszeliście to, widzowie, mogę wybrać tylko jedną osobę. Albo Pomni, albo Bibiego. Pomóżcie mi wybrać. Napiszcie w komentarzach, kogo byście wybrali. Ja chyba wybiorę Bibiego, bo to jest mój przyjaciel. Ale przez to, jak nie wybiorę teraz Pomni, to cyrk może upaść. Przyjacielu Bibi, ciebie będę ratował.
Jej, Dziękuję ci, Didi, szybko ratuj mnie!
Jej, Bibi, uratowałem ciebie! Możemy teraz już stąd uciekać.
Ej, a ratujemy pomni czy nie?
Nie wiem, czy chcesz ryzykować. Ten straszny klaun powiedział, że tylko jedną osobę mogę uratować.
Uratujmy ją!
No dobra, Bibi, uratujmy ją.